Nagrodami. Pytania od wczoraj, Piotrze?
Pytania od wczoraj, moi drodzy Państwo.
Tak spoglądasz na mnie tajemniczo?
<laughs>
Do nas Państwo nie strzelali.
Oby. Moi drodzy Państwo, jeśli chodzi o pytania, tak szybciutko w skrócie. Pytanie numer jeden. Całe życie Dęby, a także kilku sąsiednich wsi, Adachów, Cyganów, Tarnowskiej Woli i Chmielowa związane było z lasem. Dlatego też mieszkańców leśnych wiosek sąsiedzi nazywali. No i tutaj Państwo mieli podać pytanie, jak byli nazywani mieszkańcy tych wiosek. Pytanie numer dwa. W którym roku ruszyła produkcja amunicji artyleryjskiej i bomb lotniczych w Dębie? Kto ją nadzorował? Trzeba było podać miesiąc, rok, nazwisko i imię ówczesnego dyrektora. Pytanie numer trzy. Obok hal fabrycznych wytwórni amunicji numer trzy powstaje osiedle. Do wybuchu wojny powstało dziewięć bloków, dziewięć domów dwu.
Serdecznie. Jesteśmy reprezentantami grupy rekonstrukcji historycznej siebzehn Infanterie Division, einundzwanzig Infanterie Regiment z Nowego Targu.
Wcześniej nie będzie problemu. Znieta również, że ta osoba była tu kilka minut temu na scenie. Konkurs, a właściwie szansa na wypełnienie tych kuponów odpowiedziami trwa do godziny osiemnastej trzydzieści przed.
Tradycje wojskowe, nie tylko z, związane z pobytem e, jednostki, czy też poligonu, ale również e, te w przemyśle. Dobrze, że do tego dochodzi ten element historyczny, e, który pokazuje tradycję polskiego oręża. To już trzecia taka impreza w Nowej Dębie. Oby się stała tradycją, oby była kolejnym wyróżnikiem tego pięknego miasta. Gratuluję pomysłu panu burmistrzowi, jego realizacji i życzę tego, żeby Nowa Dęba kojarzyła się i z historią wojskowości, i z świetnym rozwojem, i była miastem przyszłości. Wszystkiego najlepszego.
Nazywam się Adam Kwiel. Przyjechałem tutaj ze Stowarzyszenia Tradycji Historii Oręża Polskiego i Unii Europejskiej Rudy w Komaszycach w województwie świętokrzyskim. W dniu dzisiejszym wykonywaliśmy dla Państwa rekonstrukcję żywego teatru historii pod tytułem Fale tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Była to inscenizacja historyczna wydarzeń, które miały miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku pod miejscowością Fale, gdzie wojska polskie u boku wojsk kanadyjskich i, i amerykańskich zwyciężyły w kotle pod Fale wojska niemieckie formacji Wehrmacht i S S.
Jest nam ogromnie miło i przyjemnie, że możemy już teraz zapowiedzieć na tej scenie podczas Militariady dwa tysiące jedenaście zespół Armia! Duże brawa!
Hej! Hej! Ho!
Ojciec, Syn i Duch, zamknij się na klucz, a okna i drzwi, z ciała i krwi, wszystko w szumie fal, wszystko w oczach łza, w mistycznym ciele, to w pijanym śnie. Każdy bawić się chce, każdy cieszyć się chce, kto ma płakać więc nie dostrzega się łez. Ho! Woła świat, cały świat, kochaj mnie, kochaj mnie, kochaj! Komuś bardzo źle, pies patrzy na drzwi i nie otworzy je nikt. Dlaczego nie? Ktoś biedny i sam, kto chleba mu da, więc słuszny gniew, zaciskaj pięść. Każdy bawić się chce, każdy cieszyć się chce, kto ma płakać więc nie dostrzega się łez. Woła świat, cały świat, kochaj mnie, kochaj mnie, kochaj. Ojciec, Syn i Duch, zamknij się na klucz, a okna i drzwi, z ciała i krwi, wszystko w szumie fal, wszystko w oczach łza, w mistycznym ciele, to pijanym śnie. Każdy bawić się chce, każdy cieszyć się chce, kto ma płakać więc nie dostrzega się łez. Woła świat, cały świat, kochaj mnie, kochaj mnie, kochaj. Dane nam jest wielkie zło i wielkie dobro, dane nam jest wielkie miasto, pustynia i jak ogromna łza, chorągiew w głowie ma nad nami i jak ogromna. Hej, jeszcze wyżej, coraz wyżej leć.
Być ja już po raz trzeci. Życzymy Wam bardzo miłego wieczoru, wracajcie bezpiecznie do domu i oczywiście już za kilka chwil wybuchowe zakończenie Militariady. Za wspólnie spędzone popołudnie dziękuję Piotr Sadok i Joanna Kwiatkowska. Dobranoc, do usłyszenia.
Trzymajcie się, cześć!
That's just the woman in me, baby. That's just the woman in me, baby. Yeah. That's just the woman.